Siema, tutaj Buczko, witam was w kolejnym odcinku, Zagrajmy w SpellForce dwa. Dawno nic nie nagrywałem, teraz stwierdziłem, że się opierdzielam, dlatego kontynuuję nagrywanie. Nie nagrywałem już od, nic od ponad trzech tygodni. Wynika to też z tego, że nie miałem zbyt dużo czasu. Chciałbym podziękować Kornkowi za zrobienie dla mnie layouta. Naprawdę fajnie wygląda. Nie ściemniam. <laughs> Sprawa teraz wygląda tak, że szukamy harpii, tak? Myślę, że wy się bardziej orientujecie w tym niż ja. Harpie? Nie wiem, gdzie one by mogły być. Tu się już nigdzie nie da iść, także trzeba będzie się przejść gdzieś tutaj do góry. Może tutaj? Coś tam, szklana harfa. Nie pamiętam, o co w niej chodziło. Ona nas yy, ma zaprowadzić, tak? Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, czy nie tutaj? Whatever. Ech, chyba nie tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj nie tutaj. Chyba tutaj nie. Także zrobię chyba tak, że się tutaj przeteleportuję. Chyba tak, tak zrobię, chyba tak. Nie. To gdzie oni by oni, gdzie oni mogliby być? Gdzie oni by byli? Tu nie. Chociaż nie. Tu chyba. Trzeba się przeteleportować z powrotem tutaj. Gdzie by to było? Nie, nie. Nie, zachód, nie. Ziemia święta. O, tu, tu mogło być. Ale ty, dziadu, nie musisz mnie atakować wcale, a wcale. To sobie z nim tak nie poradzisz chyba sam, czy sobie poradzisz? Skoro wam się pogada takie moje gadanie do siebie, to nie ma sprawy, mogę nagrywać. Sądziłem, że to będzie nudne, dlatego omijałem takie rzeczy. Chyba ta gra zasługuje na to, żeby ją nagrywać w siedem, w H D. Także chyba tak będę robił, chociaż będzie to... Nie, nie będę tak robił, za długo by to trwało. Ja nie mam tyle czasu, nie mam cierpliwości do tego.
Jak widzicie, ogromny ogr nam nic nie robi praktycznie. Jesteśmy już przykokszeni. Nie no, nie jesteśmy, ale tak, tak tylko mówię. Porównajcie sobie jego bicepsy jak tego hardkorowego koksa, sześćdziesiąt w bicepsie. Wpierdalał za młodo stejki. A ja co, taka pizda jeszcze go tam badylem kuje po dupie i, i umiera powoli. Ogólnie mnie kolka złapała, bo wypiłem za dużo coli. Znaczy nie za dużo, tylko za szybko coli mogę wypić naprawdę dużo. Kornek, jeśli to oglądasz, mam nadzieję, że nagramy w końcu coś, bo już mnie szlak trafia. Chętnie bym z tobą coś nagrał, ale ty nie możesz zdecydować kiedy i co chcesz robić. Uuu, nie, nie. Hmm, nagram ten odcinek i on gdzieś tak jeszcze dziesięć minut. No, dziesięć minut jeszcze nagram. Ja zrobię z tego jeden odcinek i wrzucę go dziś jeszcze. Dzisiaj może wrzucę dwa albo trzy, zobaczymy. Teraz mam trzy dni tak wolnego w, w cudzysłowie, bo mamy egzaminy próbne. Zobaczymy, jak to pójdzie. No w tym roku miałem plan, żeby trochę się podciągnąć z ocenami, który jak na razie średnio wypala. Ale to raczej nie przez to, że się nie uczę, bo uczyć się w tym roku uczę naprawdę dużo więcej niż w tamtym. W tamtym roku ani raz nie zasiadłem do książek, a miałem średnią chyba trzy sześć. A w tym roku zasiadam do książek i to dość często, a rezultatów nie ma. No. No, jakoś się wredni nau- nauczyciele zrobili w tym roku. No ale cóż, będzie zaraz, że zgadam tylko na nauczycieli, że to ja powinienem się uczyć i tak dalej, ale <clears throat> no cóż, tak jest, zauważyłem, zauważam to, zauważam. Dobra, zniszczyliśmy wszystkie harpie, z tego co tutaj widzę. Tutaj nam trochę ich zostało. Ukończyłem zadanie dziesięć głów. Jeszcze mam tu jakieś... Raport mam złożyć, tylko komu i gdzie. Mhm. Tym dwóm mam złożyć raport. Ale co z... Aha, u nich chyba muszę żywio... żywiołaków pousuwać. Wyeliminować ich. Hmm. Muszę sobie pobiegamy trochę.
Miałem niedawno dylemat. Wiem, powinienem kupić mikrofon. Co sobie sprawić, jaki prezent sobie sprawić na Mikołaja, Mikołaja. No i kupiłem sobie Black Opsa. Wybór polegał na tym, że wszedłem do sklepu, wziąłem dwie gry. Siostra była ze mną, bo mnie podwoziła do Plejady. Wziąłem dwie gry za siebie, pomieszałem trochę i mówię, wybieraj. No i wybrałem, wybrała, znaczy moja siostra, Koda. Black Opsa. No z tego co się orientuję, to czy nie orientuję się, tylko zapytałem się, ale to już kupę czasu temu, jeszcze przed zakupem. Dzisiaj niestety dopiero otrzymałem odpowiedź, co lepiej, także trochę to tak jakby na szybko zrobiłem, ale no cóż, skoro, ich, skoro zaproponowała, że mnie podwiezie, no to czemu by nie skorzystać? Wybierałem między Modern Warfare czy Warfare, jak kto tam woli. Nie wiem, czemu to się w ogóle niektórzy czytają Warfare, czy jak tam nie ma G. Warfagę bym musiał opisać, żebyś nie czytał Warfare, chyba tak. Dobra, nie będę w to wnikał. No i John Mirra odpisał mi, John Mirra, tak, odpisał mi, że na jego miejscu, znaczy to znaczy, że on by kupił osobiście żadną z tych dwóch gier, ponieważ one, ponieważ one są bardziej konsolowe, tak. Nie wiem, czy to dokładnie tak, nie będę tego cytował, bo nie pamiętam dokładnie, że są ogólny, ogólny sens, że są bardziej konsolowe teraz niż były kiedyś i że on polecałby mi bardziej kupić Modern Warfare, Warfare jeden albo World at War. Ale fakt, mało jest serwerów, zwykle, zwykle lobby wygląda w ten sposób, że mam cztery tysiące gier, z czego trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są gry, gdzie jest zero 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 na osiemnaście. Także nie jest to za przyjemne, bo jakbym chciał sobie pograć fajnie, No to muszę szukać serwera, a zwykle jest tak, że jak już szukam, wyszukam serwer, na którym jest osiemnastu graczy, czy siedemnastu, szesnastu, gdzieś w tym guście, to albo jest to serwer sniper, snipe only, czyli że snajpery tylko można używać, a ja snajper nie ogarniam. Albo serwer, gdzie Nuketown jest dwadzieścia cztery na siedem. Następny serwer, który ma y, osiemnaście miejsc i siedemnaście jest zawalonych, to też jest serwer Nuketown dwadzieścia cztery na siedem. No i jaki w tym sens jest? Chcę pograć na wszystkich mapach, takiego miksa mapowego miksa zrobić. No nie zrobię, no bo po prostu nie ma takiego serwera. Ojej. A wy jesteście głąby, naprawdę. Wolę wszystkich, bo to ma sens. No to wszystkich tutaj trzeba na żywiołaków wysłać, bo po prostu chciałem tylko, żebyście harpie zaatakowali, a wy już, już się rwiecie do wszystkich. No, inaczej ja to skończyłem. Nawet nie pamiętam. A, o tych serwerach. Czyli krótko mówiąc, to jest Nuketown, Nuketown, Nuketown. Black Opsa nie ma, tylko jest Nuketown. Nie mam nic do Nuketown, ale jakby to była mapa jedna na sześć siedem map na tym serwerze, a to jest po prostu jedyna mapa na serwerze, która się zmienia co dziesięć minut. Cały czas grasz na Nuketown. Nie ma opcji, żeby zagrał na innym, tylko Nuketown, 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 Nuketown. Yeah, Nuketown, Nuketown. Po prostu nie wiem, jak jacyś, jacyś fanatycy tego Nuketowna, czy co? Nie rozumiem tego. Z żywiołaków ziemi mamy zbierać jakieś gówienko. Ostatnie, błagam, ostatnie. Patrzcie, będzie ostatnie, czy nie będzie? Yeah, ostatnie. Dobra, to się cieszę. To sobie teraz pójdziemy. O, tu jeszcze coś wezmę. Nieważne, co to jest. O, tutaj coś. A, osy. Osy, osy, osy. Najpierw pójdę sobie tutaj do garnizonu milicji, czy policji. <laughs> Nie no, milicję. Policjantów chyba aż tu jeszcze nie było.
Ogólnie tak... Jakoś nie za bardzo mi się chciało siadać do tego Spellforce'a, ale jak już go włączyłem, już mi się Micha cieszy.
I salute you.
I have killed ten harpies.
Zabiłem dziesięć harpi. Co ty na to, chłopie?
Excellent. I will rep.
No i dobrze.
You again?
Ogry też zabiłem.
I have killed.
I respect.
Piękny popis. Coś jeszcze?
I salute you.
Do you have an...
Our holy banner, the golden... There was a storm that tore it off the mast.
O nie.
It flew away like an autumn leaf. Now many...
It was only...
We've already been looking for it.
O, wiem, co to była za misja z tym sztandarem. Sorry, że przewinąłem, ale tak z przyzwyczajenia.
You again? What?
Do you have another?
In the north of town, some strange riffraff have set up camp.
Ona nie będzie miała. Nie.
Their leader, we fear they are planning a big raid in seven.
Nie.
If we knew their exact plans, we could. Your face is unknown to the thief. Perhaps you could obtain their trust.
Nie ma sprawy. Zobaczmy, co mam Redmond zaproponuje.
I have heard you've actively supported the militia. Well done, citizen. It will not be to your dis...
Haggard is responsible for the plague.
If you say so. All right, then. I will give you five of my best men. With their help, you should be able to arrest him.
Pięciu najlepszych ludzi. <laughs> Nie, nie kompromituj się, chłopie, już. Dobra, tak się domyślam, że z tymi pięcioma najlepszymi ludźmi trzeba iść teraz na piechotę tutaj. Jezu. Nie. Nie. Dobra, to, to muszę przewinąć, tu się nie pogniewacie, nie ma takiej opcji. Musicie to przeboleć. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ach, pogadamy z nią.
Five stone hearts. Thank you very much.
Dobra, Mac. Lider. Tak?
I have heard that you already served the Arcanum before.
Tak.
You shall have this.
Dzięki.
Haggard is responsible.
Haggard, that fool? Hmm. Well then, take our five most powerful spellbreakers with you.
Widzicie, od razu lepiej rozmawiałem z nami.
They're excellent.
Mamy naszych najlepszych łamaczy czarów i pójdziemy Ho- Hogarda skopać, skopać mu dupsko i ją uratować. No to lecim, lecim na Szczecin. Hop, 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 hop. To też chcecie oglądać, tak?
Ogólnie cieszę się, że mam tych <laughs> dziewięciu widzów. Jak zaczynałem, w sumie dalej zaczynam, ale jak wrzuciłem pierwszy filmik, to nie myślałem, że nie wiem, pierwszy widz będzie, nie mogę tak powiedzieć, że będzie trwał długo. <laughs> Tylko że pierwszego widza zdobędę dopiero po naprawdę długim czasie. Ale nie. Szybko dość mi było, szybko mi dość nabiliście tych subskrypcji dziewięć. dziewięć. To ładnie brzmi. Naprawdę, na każdy widok łapki podniesionej do góry się cieszę. <laughs> Nie, nie przypuszczałem nawet, że w najmniejszym stopniu jakoś to wam się spodoba, co ja robię. I że będziecie mnie chcieli oglądać. Dobra, a ja jeszcze przed walką sobie zapi- zapiszę grę. I do zobaczenia w następnym odcinku. <clears throat> Także komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, co wam się tam podoba. Jak to zwykłem kończyć, no to do następnego odcinka.